Na noworocznym spacerku. No nie? Ciepełko.
Ciepło jest, bardzo fajnie.
Zobaczcie, ja jestem w bluzie, ja jestem, o. Także tą podkoszulkę nie mam elegancką, ale
Także ten spacerek taki nam się przyda po Sylwestrze. W sumie długo nie siedzieliśmy, bo ja o drugiej godzinie po prostu padłam.
padliśmy po prostu.
Poszłam się umyć. Mówię, jeszcze się umyję, poleżę sobie w łóżeczku i posłuchamy sobie jeszcze muzyki na polskiej telewizji. Ale jak się umyłam, Waneska chciała z nami spać, także przyszła do nas. I z Waneską jak się położyłam, to chwila, <laughs> moment i Wanesko zasnęłyśmy, także Sylwester od razu
O drugiej gdzieś, pół do trzeciej maksymalnie.
po drugiej, no poszliśmy spać. Niestety nie udało się siedzieć dłużej, chociaż myślałam, że posiedzimy sobie, jeszcze posłuchamy, jakoś spędzimy sobie ten wieczór, ale no niestety organizm bardziej jednak domagał się spania i oczy były bardziej silniejsze, <laughs> ciężkie.
Ciężkie, ciężkie były.
No i co? I poszliśmy spać. Ale nic nie szkodzi. Dzisiaj przynajmniej, fakt, że dzisiaj wyjątkowo długo pospałam jak dla mnie.
Do której?
No, ja wstałam w sumie 10:30, ale stwierdziłam, jak wszyscy śpią, to ja będę sobie wstawała. No i wstałam o 12 razem z Adamem. No i stwierdziliśmy, że jednak zrobimy sobie spacerek. Mówię, to idę się wyszykujemy, ogarniemy się i przejdziemy się.
Ogarniemy się.
Jak taka piękna pogoda, trzeba wykorzystać to. A taki spacerek jednak nam dobrze zrobi. Później z chęcią przyjdziemy do domu, sobie coś zjemy, tak?
Ciasto.
Znowu.
Którego wczoraj mieliśmy to ciasto zjeść, ale niestety nie daliśmy rady, bo mieliśmy niby dużo jedzenia nie mieliśmy, bo mieliśmy tylko bigos, pierożki, a dziewczyny uszka zjedli, jeszcze to też nie wszystko.
Niby nie dużo było, ale nie.
Też Adam dojadł. Co tam jeszcze mieliśmy? Sałatkę też, dzisiaj nam sałatkę została, fakt, że niedużo. Na śniadanko sobie jeszcze zjedliśmy. I mimo wszystko tak byliśmy objedzeni tym wszystkim. Później jeszcze te bułeczki. No i nie mieliśmy chęci już pójść na te ciasto. No ale fajnie, dzisiaj w nowy rok możemy sobie właśnie to ciasto sobie zjeść do kawki.
A te bułki czosnkowe też tam nie poszły tak.
Też nie poszło. Dzisiaj jeszcze na śniadanko dojadaliśmy te bułeczki.
Ale jeszcze są, ale
Ale nie lubię.
Nie, a ja lubię, z sałatką dojadłam sobie.
no. Ale są jeszcze to nie wiem. No, dzisiaj to chyba nie.
Także dzisiaj też fajnie.
Jutro chyba zrobię, czy dzisiaj jeszcze bułeczki czosnkowe.
Co? Nie, chyba jutro już. Co dzisiaj to już za dużo by było.
No.
Także fajnie, że takie... O, ojej. O, te dziewczynki też z wózkami. <laughs> No, młodziutkie.
No.
Szkoda, że marcheweczki nie mamy.
Ja tam tutaj
Nie, tam nie ma.
No, to możesz nagrać właśnie.
No nagrywam, tak.
Nie wolno właśnie.
przyszło
No.
Jak się patrzą.
Weluś.
Widzisz, nie ma marcheweczki.
No ale ten młodziutki ten po lewej.
No.
Mhm. Bo to już taki widać, że starszy jest.
No, tamten ma taką fajną mordkę.
Fajne, słodziutkie, no. <laughs>
Ale nowe musieli dać, bo tamte też są młode.
Tam, mhm.
Nowe chyba dały. Tamte były chyba już za stare, dali i jakieś nowe.
No a jak na tą porę to jest dużo ludzi, co?
No.
A to jest taki najbliższy park tutaj w okolicy. A pogoda naprawdę.
No i tak fajnie, bo można sobie się po lasku pochodzić, pospacerować.
Mhm. Więc jest ciekawie.
Beluś, Beluś, nie ciągnij.
Trochę za nisko to rączka do tego wózeczka dla ciebie.
No. No nie mamy babyka.
Baby uciekł.
<laughs> Wózek nam sam został. No widzisz, że doczekaliśmy się jeszcze jednego.
No może daj.
<laughs>
Szóstka plus pies.
No. O. Dlaczego może sobie zwiększę? O. O, i teraz idealnie pasuje, widzicie?
Włącz 4x4 na to. Górka jest.
O, fajnie sobie przypomnieć znów z wózeczkiem. <laughs> Co tata, nie komentujesz?
A tutaj z wózeczkiem. No nie, bo tutaj chcę powiedzieć, że tutaj jest skoki przez przeszkody dla...
A, no, i pewnie na koni.
No ostatnio koni. Raz tu pracowałem.
My tam w środku byliśmy i tam jest taki na trenowanie koni.
A.
Tak. Tam za Marką, z Vanesą.
Mnie tu znajomy poprosił, czy nie mógłbym tutaj, jak konie przeszkody zrzucą, poprawiać. Na jeden dzień działałem.
O, pozdrawiamy cię, Stasiu.
No, Stasiu, <laughs> bo to ty byłeś tajemniczym ktośem. <laughs>
W sumie Stasia żonę też pozdrawiamy, bo wiem, że nas ogląda. Także pozdrawiamy i szczęśliwego nowego roku.
No właśnie. Bo Stasio nam powiedział, że ona ogląda nas, jest na bieżąco. To jest dla nas bardzo miło.
Tak. Nie ma koników?
Jest dla nas to bardzo fajnie. No my nie wiemy, bo dużo ludzi ogląda, ale komentarzy nie pisze.
Nie pisze, także my nie wiemy, kto co ogląda, tak.
Dlatego to nas ogląda.
Taka fajna tam willa.
Mhm.
Willa, a nie willa.
Willa, willa.
Willa.
Willan to jest płyta, Willan.
To willa.
Ale nie rób tak. Nie ma koników, koniki śpią po Sylwestrze.
No,
Ale fajny ten domek tam biały.
No, fajne, fajne. No i fajne, fajne mają czy okolice i jak chodzi
Okolice.
I widok.
widok fajny mają.
No.
Ładny. Także fajnie na takim balkoniku sobie posiedzieć z takim widokiem. Super.
No ta obok też ta biała, taka duża już, co?
Fajnie.
No mówię o tym
Że nie
Ale ja wolałbym
białym.
ma ulic.
tutaj po prawej ten domek niski.
No i też dla mnie takie skromne bardziej domki. Nie lubię takie, lubię bardziej właśnie takie malutkie.
Nie, ale ten... A ja lubię ten biały.
I fajnie tak sobie wyjść.
Amelia, jak zaczniesz sprzątać, to będziesz patrzyła pod innym względem.
Tak. <laughs> To prawda.
I zarabiać, że trzeba opłacić.
Jest takie coś jak odkurzacz i mop.
Po schodach ci nie będzie jeździł, sorry, nie ma jeszcze takich odkurzaczy.
Tak. I fajnie taka okolica właśnie,
To kupię sobie dużo odkurzaczy, co same te.
że fajnie posiedzieć sobie i to jest wśród właśnie drzew. Fajnie, a nie takie domki już gdzie tam domków, domki, ulice. Nie, to jest fajnie, fajnie.
Nie, ja w ogóle, ja to podziwiam ludzi, że się pchają do centrum, do miast, że wyjdziesz na ulicę od razu, główna ulica jeszcze szum non stop, 24 na dobę.
Okolica super. No nie, to nie dla nas, nie? Tak. A tu taka fajna cisza.
No ale chcę się pochwalić,
Czym się pochwalić?
Super. No.
że w mieście.
My uwielbiamy tak właśnie tak, na uboczu sobie właśnie, że fajnie, że tak, że jak ma chęć idzie do tego miasta, jak ma chęć, to właśnie o, można iść sobie do lasku pospacerować, na działki, słucham.
No. Ale my fajnie mieszkamy. Wyciszyć się.
No można, można, jakbyś chciała.
Tylko podnieść trzeba.
A, mama! Ja tu siedzę, a mama mi tutaj...
Przepraszam.
Waneska!
Nie rób, Waneska, tak, nie rób, Amelka siedzi.
Jak nie robić? Tak nie robisz?
Nie, nie, nie!
Tak?
Nie rób, bo spadnie dzieciaka ty jeszcze.
Jeszcze się zepsuło. Vanessa!
Waneska, nie rób tak, Wanesko, nie róbcie tak.
A ty masz belu. Och, och, och.
<laughs> Pazury sobie wyciera.
Już lepiej? Jest dzisiaj poniedziałek, po długim weekendzie, po Sylwestrze. Co u nas słychać? No wyspani jesteśmy. Długo dzisiaj spaliśmy. O której?
Długo, długo.
O której wstałaś?
Ja w sumie o 10 wstałam.
To jest nienormalne jak dla ciebie. Ja o tej porze wstaję.
To i tak jest raniutko, bo ostatnio to do 12, do 11 spaliśmy. Nigdy tak długo nie śpię. Także dzisiaj naprawdę długo, wczoraj i przedwczoraj długo spaliśmy.
No, a to człowiek jakoś musi się odreagować.
No i tak jak co, wstaliśmy rano, muszę pogarniać troszkę.
No, teraz po weekendzie ta.
Po weekendzie jakby nie było.
A właśnie, a co ja robię już? Nie, ja mam wolne. 2 tygodnie.
Waneska, okularki.
2 tygodnie mam wolne.
O, ja nawet herbatkę wypiłam, nawet nie wiem, że wypiłam herbatkę.
Wypiłaś?
No.
Gabi taka szybka, że ona nie wie, co ona robi.
O, wiecie jak to człowiek wstanie rano. Trzeba mieszkanie ogarnąć, dzieci ogarnąć.
No. Tak, dzieci dopiero też wstały. Porządki, które trzeba zrobić. Trzeba... My tego swojego jak nazywamy? Nie ma nazwy chyba.
George.
George.
<laughs> O Jezu.
<laughs> No to jest nasz George.
George.
Naładował się. Jedzie na dywanik, ogarnąć dywanik.
O, tak mi się podmiotły. O!
No dawaj, dawaj, nie cykaj się. A, ty ciągniki masz.
No, mi się na pewno podmiotły mi się, muszę chyba je wyprać, żeby mi się wyprostowały.
Beluś, zostaw go, daj mu pracować. Dzisiaj to jeszcze taki dzień, taki jeszcze strasznie chaotyczny.
Muszę je, oła, przepraszam.
Kogo przepraszasz?
<laughs> Muszę wiesz co, wyprać jednak, zobacz.
Stół? Stół przepraszasz?
Tak, przepraszam, stół. O, szeroki jesteś.
Nie szeroki, choinka duża. I tak to nasze poranek wygląda. No, będzie trzeba dzisiaj jakieś zakupy zrobić. No i tak poniedziałek jakoś zleci.
Wow, spadła mi.
Co zrobiłaś?
Wyprałam sobie na stół od razu, bo miałam schowane.
A, odświeżyłaś.
Odświeżyłam, ale podgniotły mi się. Od razu sobie przeczyściłam.
A to gdzie w pralce były?
Nie, do szafki schowałam, one są takie, wiesz, sztywne.
Mhm.
No i fajne, bo można to w pralce, w wannie sobie wyszarowałam. No i teraz czekam, żeby tak gdzieś przez pół godzinki sobie to wyschło.
A jest wiaterek, a nie zwieje?
No i na stół będę mu... Tak wieje.
Ale nie zwieje tego?
Nie, nie, nie zwieje.
Oj.
Także takie coś położę. Tu jeszcze nie wyprałam, ale jeszcze to się wyprostuje. Także będę miała na stolik. Muszę w ogóle pomyśleć, jakąś taką serwetkę kupić. Nie w całości, ale podłużną. Miałam, ale powyrzucałam. Jeszcze. Ale nieprzyjemnie na dworze dzisiaj.
Beluś patrzy, czemu się nie rusza.
Zimno jest, wiatr jest taki.
Te zwierzaki to są dziwne.
Nie?
Wiatr jest, ale dobrze, niech się...
Wiaterek jest. Kwiatuszki jeszcze się trzymają. Na razie pusto, bez serwetki.
No, no tak jest.
No, muszę tu jeszcze ogarnąć.
I cisza, spokój.
Co?
I cisza, spokój.
Tak. Cisza.
Ale wszyscy w domu. Nikola jeszcze śpi.
Śpi.
Godzina 12, a Nikola śpi.
To czemu nas obudziłeś wcześniej?
No ja już też to już muszę właśnie już schować.
No to kochana, najpierw stół czyści, a teraz to ściągasz. No to chyba najpierw trzeba...
No inteligentnie, nie?
Ja już nic nie mówię.
Oj, wytrę.
Zaraz znów stół będzie do czyszczenia.
Nie, to zaraz ja to już schowam. Amelka, masz takie to pudełeczko do tego?
Pokażę ci, bo
Masz?
No to tak to wygląda nasz poranny, znaczy porannek.
ja wiem, pokażę ci.
Już południe, a nie poranek. Poranek to już dawno minął. No nic, na razie się wyłączam. Jak coś będzie ciekawego, to coś pokażemy. No i zobaczcie. Niby jeździ, jeździ, no i coś uzbierał.
No ja mam swoją.
No. Więc to się tak wydaje, ale jednak sprząta.
Ej, teraz ten.
No.
Skąd on to ma?
No ma. No i trzeba to wrzucić do kosza.
Tak, ja.
Więc nie powiem, ale tylko wam powiem to, że mama za dużo tych zakamarków, o widzicie? O, jeszcze. Bo te widziałem te nowsze, one już mają taką tą strukturę taką, że już tam za bardzo nic nie wpada. Belo, zabieraj tego chudzielca swojego.
Fagasa.
Fagasa. No, zobaczcie ile. No niestety. Dziewczyny są w domu, a dziewczyny mają długie włosy. To i się.
No to też. To ty, tata, też masz długie włosy.
No, tu jest najwięcej moich.
Mało, trochę mało.
Tu jest najwięcej moich włosów, to prawda. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Ojej. Dobra, ja muszę wyłączyć, bo jedną ręką to ja będę to robił pół dnia. To na razie tyle. Co dzisiaj na obiad, Gabi? Znów coś pichci. Takie dziwne coś, kotlety. A co na tych kotletach będzie? Jakaś tajemnica? Czy czekam?
Nic.
A nic!
Suche będą.
Suche będą.
No.
Coś wypatrzyła gdzieś. Znaczy gdzieś, no wiadomo, w internecie.
Dobra, to wrzucam do zmywarki.
Tu są ziemniaczki. Gola nie lubi brokułu i nie wiadomo, jak ona to będzie jadła.
Nie będzie należy obiadu jadła.
Bo brokuły i co tu robisz? Jakiś... A jogurt.
Jogurt tutaj będzie mieszany.
Jogurt z brokułami i tu będziesz tak...
Układała, tak. I pójdzie do piekarnika, to pójdzie.
A już piekarnik włączać, czy jeszcze nie?
No, właśnie.
O. No i na te cycki. Moje cycki. Dobra, to jest na ile? Bo ja nie wiem.
Na 180.
Na 180.
Mama,
Góra, dół.
Góra dół jest.
ja już nie jestem brokułami.
Góra dół jest.
No. A ty lubisz brokuły przecież.
180 jest. 190 jest.
Ale nie jestem.
Nic tu nie ma? Nic nie ma. Więc tak to u nas dzisiaj jest. I do takiej miseczki to ile tych brokułów? Jedna główka?
Ja no cało to, nie wiem, to chyba pół kilo. Bo to zależy ile mięsa. Ja akurat no sporo tego mięsa mam, to dałam całą.
A nie wiesz ile to jest tak mniej więcej.
Jejku, nie.
Ale to tak możecie zobaczyć, no.
Ale gdzieś, nie, to gdzieś tak, nie, 800 gram.
Przyłóż swoją dłoń. 800 gram.
Ja, bo przeważnie ja kupuję to właśnie 800 gram i dam właśnie główkę tego brokuły i jogurt.
Mhm. Główkę brokuły, poczekaj. 800 gram tego mięsa. Nie mogę się wyciągnąć.
No i ser żółty, ale ja akurat nie mam startego, muszę sama to zetrzeć.
No tak jak dziś robiłaś już podobnie.
Jogurt, ale jogurt robię. Amelka, masz już? Nie masz?
To jest już.
A tu jest jogurcik.
Musi się wytrzeć.
Amelia tutaj.
Jogurcik dałam cały ten i jeszcze ze świeżego i tak jeszcze nie wiem, czy nie dodam.
Jogurtu?
No żeby... To ale troszeczkę jeszcze łyżeczkę dodam. To tak ile jest tego gram, powiem.
I ile go tu jest właśnie?
150.
Jogurtu jest 150, plus jeszcze dodasz łyżeczkę, to tak 150 to tak można...
Nie, 150 dałam. I jeszcze łyżeczkę dodam, i jeszcze chyba dodam łyżeczkę, ale to zobaczę, jak ser pokroję.
Jeszcze. To tak mniej więcej można 200 gramów jogurtu.
No.
Można.
Bo to później, bo to mówię, trzeba później samemu mniej więcej cyrklować, żeby to było w miarę takie, żeby to było takie, żeby to było można później ułożyć na mięsko.
Około...
Ja to tak mówię, ja to wszystko tak mniej więcej sobie później sprawdzam, bo to przepis przepisem. Jedni osoby robią tylko 4 piersi z kurczaka, jedni 3, bo to zależy ile osób, jaka rodzina, a ja, że robię więcej, to po prostu wszystkiego więcej dodaję.
Kwestia ile osób. Tak.
I później po prostu patrzę wzrokowo na przykład, żeby to było takie lekko leiste, tak? Bo jeszcze jak ser dołożę, no to to pewnie mi się...
Zetnie chyba, tak? Czy coś takiego.
No, takie gęściejsze się zrobi. No i później ciężko będzie...
Więc jak tam wy tam nas prosicie nieraz o przepisy, my to tak podajemy dla naszej rodziny. Więc jak was jest na przykład tam tylko dwójka, czy tam trójka, no to musicie te proporcje troszeczkę zmniejszyć.
Tak.
No na oko trzeba troszeczkę.
Że wtedy mięsko, więcej mięska, mniej mięska, mniej jajeczek na przykład, mniej ziemniaczków, to wtedy mniej więcej trzeba te proporcje na swoją rodzinę to robić, bo to mówię, każdy ma rodzinę, jedni mają większą, no to też.
Jeszcze kwestia kto ile zje, no to jest... My jesteśmy takie pasi brzuchy, że...
A czy kto pasi brzuchem, to pasi brzuchem, ja tak tyle nie jem.
Nie no, ja idę na dietę, więc ja też już dużo nie będę jadł.
<laughs> A no, kiedy ja już to słyszałam?
Więc nie wiem, po co tyle roboty jest. No co roku zawsze są jakieś takie symptomy poprawienia sobie humoru. Już Gabi nakłada.
Tu wcześniej dam sól, pieprz na mięsko, paprykę czerwoną. Na razie tak układam, żeby tak mniej więcej zobaczyć, czy mi na wszystko starczy. A jak pozostaje, to tak jeszcze później mogę...
Podorzucasz.
Podorzucam, tak. Później.
Ziemniaczki trochę za szybko były wstawione, bo to jeszcze musi 45 minut, tak jak mówi Gabi.
Tak. Ale nie odlewałeś jeszcze?
Nie, teraz po dwójeczce one tak. Tak, żeby to ciepło było.
No troszkę za szybko wstawione było. Dobra. O, i jeszcze podokładam gdzieś tutaj.
O, jak się skurczyły! Ło! Ale wam powiem, że ciekawie to wygląda. A z Gabi jeszcze
Tylko tu się nie chce utrzymać za bardzo. Muszę je tak poprzyklejać.
spłaszczyć.
No ciekawe jest. Co to będzie, Gabi? Co?
<laughs> Zobaczymy.
Czy już mamy coś zamawiać? <laughs> Czy się tym najemy? Nie no, ziemniaczki normalnie to normalny obiad.
Wiesz co, ja muszę chyba to wyjąć
Czekaj, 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 czekaj.
na blat.
Więc to tak to wygląda.
Czekaj, przymknę na chwilę. Nie no, to pierwszy raz robię, zobaczymy.
Ale nie lepiej ci byłoby trzeć i od razu sypać na to?
Nie. Nie.
No, Gabi już suróweczkę zrobiła. Ziemniaczki już czekają.
Też takie mięsko gotowane, niesmażone, niby podobno zdrowsze jest. Zobaczymy. Bo chociaż Nikola bardziej lubi
Smażone.
smażone, ale trzeba rozmaicać trochę tak, trochę tak, a nie cały czas tylko smażone, smażone. Lubię coś kombinować i...
Na zdrowo. Na zdrowo kombinować.
Znaczy nie na zdrowo, w ogóle lubię kombinować, coś robić z dań. Czy się uda, czy nie uda, czy dobry, niedobry. <laughs> Także sprawdzamy.
A to dla mnie?
Możesz sobie zjeść serek.
Jest!
Dobra, no i co? I picie musimy szykować, bo nie ma picia.
No już. No to lepiej tą łyżeczką.
Akurat kupiłeś nowy nabój.
No. No, nowy nabój kupiłem.
No, a my zawsze robimy z tych właśnie
Co to?
dolewam
Co to?
i robimy napój. Także on nie jest słodki, ten napój.
Co to jest? Tata, co to?
No to jest niedobre.
<laughs> Co to ser żółty?
Dobre.
<laughs> Dobre.
Teraz trzeba już talerzyki przygotować.
No, dzisiaj późno w ogóle obiadek mamy.
No jakoś tak się zeszło.
Jak nigdy.
Mama tak dużo sprzątała i się denerwowała i tak już to jest obiad.
<laughs> To już wiecie, ja nie mogę. No, bo to wiecie, jak to jest po świętach. Niestety trzeba to mieszkanie ogarnąć. A kto tego mieszkania nie ogarnie? Jak? Mama. No bo kto tutaj? Dzieci ogarną? Tak. Nie za bardzo. Trzeba było, jednak, jakby nie było, to mieszkanie ma 77 metrów. Jakby nie było, dwie toalety, pokój i to wszystko. Jeszcze dzisiaj w dużym pokoju z Adamem kanapę odsuwaliśmy. Tam bo to jeszcze spaliście. Za kanapą musiałam po kurze pościerać, to wszystko porobić. No zeszło się troszkę.
No ale jutro już inaczej.
No ale w piątek chcemy już wszystkie dekoracje posprzątać. No i ponownie jakieś takie z grubsza ogarnienie. Także rano nam się trochę zeszło <laughs> ze sprzątaniem, córka wydała.
Już wyciągamy. I one tak wyglądają. No nie powiem, apetycznie. Czy wy tego samego zdania jesteście, co ja?
No zobaczymy. Ja sama jestem ciekawa, bo to też nie musi być pierś z kurczaka, to też może być sznycel może być też.
Bo to są akurat piersi z kurczaka i one... Ta. Kwestia, jaki kto lubi mięso.
Ja akurat taki miałam. Miałam w sumie też sznycel. Drugim razem mogę i ze sznycla zrobić, zobaczyć. Akurat to odmroziłam sobie pierś z kurczaka. Czekaj, muszę to jakoś tak zrobić, żeby mi to wszystko weszło tutaj, żeby już drugiego talerzyka nie brać, bo już nie mamy miejsca na stole.
Jeszcze jedno.
Chyba że to już na talerzyk komuś włożę.
Czekaj.
Wiecie? O.
Jedziesz.
No, tata wszystko, o trochę dla mnie.
To też dla mnie tu. Ucieka.
Ale powiem, że to z jednej strony, że to ładnie wygląda.
No zobaczymy, jak to będzie smakować.
Mam nadzieję, że jej to też będzie smakowało. My dzisiaj obiad tak przy niedzieli jemy. O.
Niam.
<laughs> Nie, mam nadzieję, że będzie wam smakowało, dziewczynki. Dobra, to chyba wszystko wyłączyłam.
I tak to się prezentuje.
Nikolka, obiadek. No, powiem szczerze, jest czwarta godzina, że ja jestem bardzo głodna. Przede wszystkim zaraz wam powiem, jak to mięsko smakuje. Weź, ale co, mogę tatackę wziąć, czy tak dacie radę?
Mama.
Każdy tak dorwał się do kotletów, że na ziemniaków nikt nie kładzie i surówek.
Mama.
I?
Mama, stół.
Przepyszne.
Tak?
Gorące. I zobaczę, czy dobre jest. Tylko że gorące jest.
Waneska zębów nie ma, ale gryzie.
I jak, Wanesko?
Gorące?
Dobra.
Dobra, no to się cieszę, chociaż jednej smakuje, ale mi naprawdę tak samo bardzo smakuje. Nie wiem, jak Amelce będzie smakowało.
Na następna test.
Tylko że mówię, że jest gorące.
Nie patrz, nie przyglądaj się temu. To nie ma co się przyglądać. Up. Wyobraź sobie, że to jest omlet.
Co? Okej.
Okej.
Dobra? Może być, czy tak nie za bardzo?
No takie sobie.
Takie sobie, no właśnie. Jedna córka mówiła, że jest okej, mi smakuje. Waneska, Amelka mówi, że takie sobie. Ale wiecie, jak to dzieci są.
A Nikoli nie smakuje.
Nikola jeszcze nawet nie próbowała, ale jest naprawdę...
Jem same ziemniaki.
Ale naprawdę, uwierzcie mi, że jest naprawdę bardzo dobre. Jeżeli ktoś lubi brokuły, czosnek, takie rzeczy.
No to spokojnie.
No, dzieci nie zawsze lubią takie rzeczy.
Tam jest czosnek?
No.
Chcesz Belo mięso? To chętnie ci oddam.
Ja tam nie czuję coś.
Ale się cieszę, że Vanessa smakuje.
Ja tam nie czuję jest coś.
Nie czuć, prawda? Pewnie, że nie.
Ja tam nie czuję.
Czosnek to jest dla smaku. I po obiadku. I wszystko zostało zjedzone.
Jesteśmy tak najedzeni, ale powiem, że naprawdę jedynie Nikoli nie smakowało. Nikola nie lubi brokułów, dlatego ona od razu mówiła, że nie smakowała, ona musiała wszystko sobie ściągnąć. I zjadła mięsko takie samo.
Sam kotlecik.
Ale jeżeli ktoś lubi brokuły, to naprawdę każdemu będzie smakowało, bo było naprawdę przepyszne.
No, Amelia też drugiego.
Amelka je już drugiego.
Bo tamten taki malutki.
<laughs> Amelka mówiła, że nie jest rewelacja, ale jest okej. To znaczy, że w miarę chyba dobry, bo ja, ale Amelia lubi brokuły, tak?
A czy może się musi jakby to powiedzieć?
Ale jest trochę, ten jest taki trochę suchy dla mnie.
Słuchaj, nie, ja uważam, że jest okej, nie.
Nie. Nie, jest okej. Jak chodzi z piekarnika, jest dobre.
To jest dobre.
Nie, suchy jest.
Nie, nie jest suche.
To włóż sobie do soku i będziesz miał trochę.
Także Waneska też zje drugiego kotlecika.
O.
Zje drugiego?
To jest mój drugi.
<laughs> No, tak, mama jej pokroiła drugiego kotlecika.
Wow!
Także to jest naprawdę super, cieszę się. Ale Waneska uwielbia każde surówki, brokuły. No jedynie tej nie lubi, co ja robię z cebulką.
Dobra jest. To z cebulą?
Tak. <laughs> Ale smakuje ci.
O.
Ale smakuje ci.
Zjadłaś. <laughs>
<laughs> No widzicie, nie można wszystkiego mówić dzieciom, bo jak się dowiedzą to. Ale smakuje Amelce, Waneski.
Nie, już mi nie smakuje.
Wanesce z kolei nie smakuje, także dzieciom naprawdę ciężko jest dogodzić.
Czym więcej dzieci, tym większy problem z obiadem.
Większy problem jest, tak, ale naprawdę obiadek przepyszny. Także udał mi się, oprócz Nikoli niezadowolony.
Dla którego kto lubi brokuły.
<laughs> Ale
No większość ludzi lubi brokuły.
Ja nienawidzę brokułów.
A co ty lubisz?
Kalafior. O, Nikola kalafior lubi.
O, zrób mi z kalafiorem co dzień.
Tak, Nikola kalafior lubi, ale ja czasem mam też chęć właśnie z brokułem coś wykombinować. Nikola pieczarek nie lubi, także mu później mi jest ciężko zorganizować jakiś właśnie
Ale kiedyś lubię.
A czy ona nie lubi?
obiad.
Jak byłaby głodna jak ostatnio i zjadła mi pizzę z pieczarkami, to...
<laughs> To zjadła.
To zje, nie mówisz, że B.
Bo głodna byłam wtedy.
No, dlatego ją trzeba przygłodzić, to wszystko zje.
To znaczy, że chyba dzisiaj głodna nie była, że zsunęła.
Tak.
Nie, bo też nie było.
No, dlatego wybrzydzałaś.
<laughs> No ale obiadek rzeczywiście przepyszny, także cieszę się, że się udało, wszystko poszło. Także fajnie, naprawdę dobre. Będziemy robić.
I heard you found a new friend who's an old good friend of mine. My heart, it beats like a drum, let it drum just to numb my mind. It should have been me. I hope you.